Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk. W Biznes Focus dzisiaj temat, który sądzę będzie tematem wielu dyskusji w najbliższych miesiącach, w najbliższych latach, a ponieważ rynek nieruchomości już niejednokrotnie pojawiał się w moim programie, dziś postanowiłem zająć się tematem i kwestią najmu instytucjonalnego, a o tym, jak rynek najmu instytucjonalnego zamieszał na polskim rynku nieruchomości, będę rozmawiał z Michałem Kijewskim, radcą prawnym, doradcą Polskiego Związku Firm Deweloperskich z kancelarii Graś i Wspólnicy. Dzień dobry.
Cześć Czarku, dzień dobry.
To chciałem zapytać Cię na początek o to, bo temat nie jest zupełnie nowy, ale stosunkowo nowy. Mamy duże zamieszanie na rynku, była nowa ustawa deweloperska, która już obowiązuje od niedawna i z nią też było związane zamieszanie. O tym już rozmawialiśmy. Czynniki zewnętrzne, makroekonomiczne, gospodarcze są trudne, więc wszyscy obserwują ten rynek nieruchomości. Czy będą spadać te ceny? Czy będzie większa okazja do kupowania mieszkań w najbliższym czasie? Czy w końcu ta bańka pęknie i deweloperzy będą musieli obniżać ceny i marże? Pewnie odpowiedź na to poznamy w najbliższych miesiącach. Ale rozrasta nam się ten rynek PRS właśnie, który no przede wszystkim dotyczy najmu.
Tak.
Więc chciałbym Cię zapytać, jak w Twojej ocenie on realnie wpływa na nasz polski rynek nieruchomości i na sytuację najemców?
Dobrze wpływa na rynek nieruchomości ze względu na to, że generuje obrót, generuje też pewne zapotrzebowanie na rynku, generuje też pracę dla wielu firm związanych z budową mieszkań i z obsługą tego całego procesu inwestycyjnego. On generuje też taki pozytywną jakość dla deweloperów w sensie budowy, przemyśleń na temat tego, jak inwestycja ma wyglądać, więc on w mojej ocenie to akurat jest bardzo dobry dla rynku i dla konsumenta, jak i też dla branży deweloperskiej. I uważam, że zwłaszcza dla branży deweloperskiej jest pożądany ze względu na to po prostu, że w tych trudnych czasach zapewnia pracę dla tej branży i zapewnia dobry obrót. Jak on będzie wyglądał w następnych latach? No, trudno sobie to wyobrażać w tej chwili. To już by trzeba było się zastanowić na temat tego, <clears throat> komu on służy, czy deweloperom, czy konsumentowi. No, deweloperom, tak jak wcześniej powiedziałem, zapewni przychody, pracę i produkcję tych mieszkań, z którą teraz trudniej. Dla konsumentów, dla klientów indywidualnych jest pożądany ze względu na to, że oferuje po prostu dostępność mieszkań, która cały czas w Polsce jest ograniczona, jest niewystarczająca. A tego typu instytucje, tego typu podmioty no, powodują, że dzisiaj przysłowiowy Kowalski ma dostęp cały czas do mieszkania.
Rynek PRS to przede wszystkim zagraniczne fundusze. O tym zaraz porozmawiamy, bo dużo było w mediach takich artykułów, takich tekstów, gdzie mówiło się o tym, że no te zagraniczne fundusze właśnie przejmują trochę rynek nieruchomości i to może być w przyszłości jakieś zagrożenie również dla polskiego rynku nieruchomości, że to zagraniczny kapitał będzie dominował, jeśli chodzi o powstawanie nowych mieszkań lub o budowanie nowych mieszkań. No bo jak wiemy, zasada generalna ich działań jest taka, że całe osiedla kupują lub budują i to są setki, często dziesiątki lub setki mieszkań, czyli z jednej strony mówi, że jest praca dla deweloperów, bo muszą z lokalnymi deweloperami współpracować, ale z drugiej strony to są mieszkania o wyższym standardzie, więc pytanie, czy nie jest to mocną konkurencją dla rodzimej produkcji, że tak powiem, naszych deweloperów bez udziału zagranicznego kapitału, gdzie mieszkania może być są odrobinę tańsze, ale nie na przykład o tak wysokim standardzie. Z drugiej strony ostatnio zdolność kredytowa Polaków zmalała, więc pytanie, czy w ogóle ludzi na takie mieszkania o podwyższonym standardzie sprzedawane właśnie w takich dealach będzie stać.
No przede wszystkim PRS nie trudni się sprzedażą mieszkań dla klientów indywidualnych. To jest podmiot duży, podmiot instytucjonalny, który wynajmuje swoje lokale dla klientów indywidualnych na określony okres czasu za określoną stawkę czynszu najmu. Jaką? To już jest kwestia wartości i tego, na co zdecyduje się dany konsument. PRS-y nie wykupują całych połaci miast, tylko wykupują kilka budynków w ramach inwestycji, które do tej pory budowali nasi deweloperzy, więc tak naprawdę wspomagają naszego dewelopera w jakimś większym założeniu inwestycyjnym w ten sposób, że deweloper ma pewność co do tego, że ma szybciej sprzedane to, co by musiał sam sprzedawać, a z drugiej strony ma partnera instytucjonalnego, poważnego partnera instytucjonalnego, który pomaga mu budować i zmieniać rzeczywistość. Same plusy. Jeżeli mówimy o podejściu tym, które się czyta w mediach związanym, że to są fundusze zagraniczne, nie tylko, wręcz przeciwnie. Mamy też naszych rodzimych inwestorów, którzy robią to samo. Przypominam, że jeszcze 10, 15, 20 lat temu, kiedy nie mieliśmy do czynienia z funduszami tak profesjonalnymi, mieliśmy lokalnych inwestorów, którzy obracali również dużą ilością mieszkań indywidualnie i działało to dość podobnie na podobnych zasadach. Fundusze zagraniczne, pieniądze zagraniczne, a co w tym złego? Wręcz przeciwnie, uważam, że to rozwija polską gospodarkę. W tej chwili ratuje wielu z naszych przedsiębiorców w ten sposób, że mogą utrzymać produkcję, mogą utrzymać strukturę. Pieniądze zagraniczne, ale lokowane w Polsce. To są nakłady, które są realizowane w Polsce. Sama nazwa nieruchomości, one się nie ruszają, one tu zostaną, najwyżej właściciel się zmieni. A może nasze polskie fundusze będą to w końcu wykupować.
Nie upatrywałbym w tym nic złego. Oczywiście możemy przywoływać złe przykłady z zagranicy, gdzie faktycznie było tak, że mieliśmy do czynienia z wykupowaniem bardzo dużej ilości budynków mieszkalnych przez fundusze, które dyktowały warunki najmu. Ale po pierwsze, w Polsce to się nie dzieje. W Polsce jednak mamy przyzwyczajenie do własności, w związku z czym o ile nie będziemy widzieli jakiegoś trendu mentalnego wśród naszej młodzieży, bo to raczej oni są tymi klientami albo tą dużą grupą docelową tego typu podmiotów, gdzie nie będziemy zwracali uwagi, czy to jest własność, czy to nie jest własność. My cały czas mamy przywiązanie bardzo duże do własności, w związku z czym ja bym nie postrzegał ani nie demonizował tych podmiotów, wręcz przeciwnie, uważam, że w dzisiejszych czasach to one są zbawieniem dla rynku deweloperskiego, a również dla naszych konsumentów, których, tak jak wcześniej wspomniałeś, nie stać dzisiaj na zakup mieszkania. Musimy też jeszcze o jednej rzeczy pamiętać, dość ciekawej. Te fundusze również też próbują oferować produkty związane z tym, że w pewnym momencie taki klient, który wynajmuje u nich w długim okresie czasu tego typu lokale, może dojść do własności również takiego lokalu. Czyli tu jest pewna odpowiedź na brak zdolności kredytowej.
No dobrze, to teraz chwilę o tej własności.
Same plusy.
Jakby to mogło wyglądać, jeśli mamy sytuację, w której ten najem instytucjonalny i stosunek najmu instytucjonalnego powstaje między takim podmiotem a najemcą na jakiś tam okres czasu, rozumiem, że określony, ale dłuższy niż rok, tak jak przy najmach okazjonalnych, no to na jakiej zasadzie to mieszkanie kiedyś mogłoby się stać własnością?
Oczywiście.
Jakie tutaj są propozycje? Jak ta oferta wygląda?
To jest pewien produkt finansowy, pewna taka hybryda kilku umów, bo to jest przede wszystkim takim kręgosłupem tego stosunku jest oczywiście umowa najmu z elementem umowy przedwstępnej, zawierana na bardzo długi okres czasu, czyli pewnie więcej niż 10 lat, pewnie w okolicach 30 lat, tak jak podobnie są ustawiane tak produkty hipoteczne na zakup mieszkania.
Kredyty hipoteczne.
I wtedy taki fundusz ustala warunki umowy najmu, wskazując, że jednocześnie klient ma pierwszeństwo w zakupie takiego lokalu z wpisem do księgi wieczystej do działu trzeciego z informacją, że jest zawarta również umowa przedwstępna i klient, jeżeli będzie się wywiązywał z umowy najmu i będzie wpłacał cały czynsz najmu podwyższony o kwotę, którą sobie ustalą, to po okresie, na który została zawarta umowa najmu, stanie się właścicielem tego lokalu mieszkalnego.
Taki trochę jakby leasing z wykupem.
Tak.
Tylko że mówisz podwyższona stawka najmu, co oznacza, że podobne mieszkanie, może o troszkę niższym standardzie, kosztuje 3000 na rynku, to takie mieszkanie z możliwością potem stania się własnością tego najemcy może kosztować 5000 zł miesięcznie.
Na przykład.
Czyli podwyższony czynsz, ale jednocześnie taka trochę nadpłata jakby, która powoduje, że po tych 30 latach mam mieszkanie i mogę je potem sprzedać.
Tak.
Czy uważasz, że to jest praktyka, którą powinno się praktykować i dlaczego To jest trochę takie nowe zjawisko, bo chyba wcześniej o tym nie słyszeliśmy.
A sytuacja finansowa, którą mamy na świecie od ostatnich 2 lat, zmusiła ludzi do poszukiwania alternatywnych źródeł możliwości dokonywania zakupu nieruchomości. Dzisiaj powszechnym jest to, właściwie wszyscy słyszymy i to nie trzeba się odwoływać do żadnej wiedzy naukowej, specyficznej, która by pozwalała nam na osiągnięcie takiego stanu wiedzy, który nam pokaże, że dzisiaj kredyty są osiągalne. No wręcz przeciwnie, powszechnym jest, wszędzie słyszymy każdego dnia, te informacje już chyba wypadają dosłownie z gazet, że nikogo nie stać na kredyty hipoteczne. Z drugiej strony, to tak jak na wstępie mówiliśmy, niestety, ale ta tkanka mieszkaniowa w Polsce jest na tyle mała, na tyle licha, zapotrzebowanie jest bardzo duże, zwłaszcza w tych głównych ośrodkach miejskich, że nie ma możliwości wstrzymania budowy, no bo te potrzeby jednak są duże. Przyzwyczajenia jednak ludzi są takie, że po pierwsze chcą mieszkać w swoim mieszkaniu, chcą w tym samym mieszkaniu, chcą wygodnie mieszkać, nie tylko w sensie infrastruktury, w której są, ale też w stanie prawnym też chcą. Chcą mieć to poczucie, że na coś pracują i coś zostawią. Jeżeli nie możesz dostać kredytu, a masz to mieszkanie, w którym żyjesz, dobrze się w nim czujesz, no to szukasz innego rozwiązania. I to jest to rozwiązanie, które omija trochę bank jednak. Chociaż tutaj też można zacząć dyskutować, bo bank też należy też zaangażować w tego typu finansowanie, ale już po stronie dewelopera, bo to deweloper wtedy, bank opiniuje, czy deweloper może się kredytować na tego typu inwestycje. Ale to jest inna inszość już.
No właśnie, powiedziałeś o tym, że sytuacja kredytobiorców jest trudna. Prawdopodobnie na te nadchodzące lata wiele nie poprawią, bo jak widzimy, co się dzieje ze stopami procentowymi, z inflacją czy z siłą poszczególnych walut, no to dziwne, żeby banki chętnie rozdawały kredyty, tak jak kiedyś. To chyba się skończyło. I faktycznie to może być chyba dobra alternatywa dla takiego klasycznego najmu, gdzie płacimy co miesiąc określoną stawkę za mieszkanie, w którym mieszkamy, ale to idzie troszkę w próżnię, czyli miesiąc był, miesiąca nie ma, a tutaj jednak jest jakiś cel, jakiś cel nadrzędny, który może prowadzić do własności, tym samym powodować, że człowiek będzie miał większą motywację.
Tak.
A czy to będzie wymagało jakiegoś dodatkowego uregulowania prawnego w naszym porządku prawnym, żeby to się stało taką powszechną praktyką w przyszłości?
Myślę, że tak, bo znaczy w zależności od tego, jak będzie wyglądała przyszłość i finansowa, i nieruchomościowa, a z nią w tej chwili mamy największe problemy w ramach tego kryzysu, w którym się w tej chwili znajdujemy. Jeżeli się okaże tak, że ten kryzys to będzie krótkotrwałe zjawisko ekonomiczne, na co się nie zapowiada raczej, to tego typu regulacje mogą być mniej celowe, tak? Bo co do zasady uważam, że regulacja, czy jest dobrze, czy jest źle, ona powstać powinna ze względu na to, że rynek wykazuje pewną tendencję, a ustawodawca powinien dostrzegać je i podążać za nimi. W związku z czym jestem zdania, że jak najbardziej tego typu kwestie powinny być regulowane ustawowo, no bo <clears throat> umowy, o których my sobie tutaj mówimy, to jest takie hybrydy, które sobie tworzymy na potrzeby naszych klientów. W zależności, czy to jest po stronie właśnie dewelopera, czy to jest po stronie takiego klienta, czy po stronie banku, który opiniuje w ogóle tą relację, no są pewne takie niespójności albo są kwestie problematyczne, no bo możesz mi zadać pytanie, Michał, a jak to będzie wyglądało, jeżeli klient będzie wynajmował, będzie płacił te 3000 plus 2000, no bo wspomniałeś, że to będzie kosztowało trochę więcej, no i co się będzie działo z tymi 2000, jeżeli po 5 latach on okaże się, że straci pracę, trafi mu się jakaś historia życiowa, która spowoduje, że będzie musiał rozwiązać, no i co, przepadają mu te pieniądze, czy nie przepadają? Ja jestem zdania, że nie przepadają, no bo te pieniądze powinny zostać zwrócone, pomniejszone o jakąś kwotę, która będzie karą na rzecz dewelopera za zerwanie takiej umowy. Ale znowu, no to jest właśnie rzecz umowna pomiędzy nami a deweloperem. Uważam, że w tego typu sytuacjach ustawodawca powinien zagwarantować bezpieczeństwo obrotu tego typu właśnie relacji. Więc jak najbardziej regulacja ustawowa powinna być.
Czy patrząc na te główne ośrodki miejskie, gdzie wszyscy teraz bacznie obserwujemy ceny za metr, te transakcyjne, bo podobno już są ośrodki, gdzie to się zmienia i faktycznie ludzie zaczynają szukać okazji, a może początek 2023 przyniesie to jakieś obniżki cen i będzie można kupić mieszkanie taniej niż jeszcze parę czy paręnaście miesięcy temu. Czy uważasz, że mocniejsze jeszcze wejście funduszy PRS do Polski i wykupywanie mieszkań na dużą skalę może spowodować, że jak już kryzys ustąpi lub będziemy mniej odczuwać jego skutki i ludzie powrócą do kupowania mieszkań, to że będzie jeszcze mniejsza oferta i jeszcze przy bardzo wysokim zapotrzebowaniu i przy dramatycznie wtedy rosnącym popycie, jak wróci nam ta zdolność kredytowa?
Przede wszystkim fundusze nie rzucają się na bardzo duże wolumeny w sensie takim, że nie będą rok do roku zwiększały zakupów w sposób niebotyczny. To są podmioty, to są tak naprawdę finansiści, to nie są nieruchomościowcy, to nie są budowlańcy. Finansiści nie będą powodowali kreowania tak dużego popytu, żeby też nie nadążyć za nim samodzielnie, żeby nie kreować tych zakupów o kilkadziesiąt procent w stosunku do tego, co oni będą robili do rok do roku, bo wiedzą, że po prostu tego nie wytrzymają. To jest raz. Druga rzecz jest taka, że deweloperzy też zwracają uwagę na to, że o ile widzą pewne benefity współpracy z funduszami, to jednak marże wyższe mają na własnej produkcji, na własnej sprzedaży. No bo logicznym jest, że jak sprzedaje się hurtowo, to sprzedaje się taniej, jak sprzedaje się w detalu, to sprzedaje się drożej. W związku z czym, gdyby oni mogli dzisiaj sprzedawać te mieszkania w detalu, bardzo chętnie by to zrobili w detalu samodzielnie, ale nie mogą tego zrobić. W związku z czym, czy te fundusze w najbliższym okresie zmienią ceny na rynku? Nie, uważam, że nie.
No dobrze, to na koniec zapytam Cię o to, Bo powiedziałeś, że są też polskie fundusze, które zaczynają się tym zajmować.
Tak.
Czy to jest ogólnoświatowa, ogólnoeuropejska tendencja? Czy to jest po prostu taki element rynku, który musimy zaakceptować? Bo jak widać w dużym kraju, jakim jest Polska, gdzie jednak jest duży popyt na mieszkania, a mieszkań, tak jak powiedziałeś, wciąż brakuje, a dodatkowo są wykupywane przez fundusze w jakichś tam większych pakietach, to czy te fundusze i kolejne będą się interesować Polską, a z kolei polskie podmioty tego typu będą powstawać, bo właśnie dlatego, że mamy sytuację taką, jaką mamy teraz gospodarczą, jest to bardziej opłacalna forma zarabiania na nieruchomościach.
Dla funduszy teraz jest bardzo dobry okres, ze względu na to, że finansowanie dla klienta jest niedostępne, klient nie ma dostępu do własnego mieszkania, musi je wynajmować i akceptuje wyższe czynsze najmu. W związku z czym cały okres, który będzie teraz okresem kryzysowym, dla nich jest bardzo dobrym okresem, jeżeli chodzi o kwestię przychodów i zysków. W związku z czym nasi rodzimi inwestorzy, deweloperzy, inwestorzy też finansowi dostrzegają to i dlatego też inwestują i tworzą tego typu fundusze. Po prostu widzą, że jest świetna okazja do tego, żeby zarobić bardzo dobre, spokojne i stabilne pieniądze. No bo jednak inwestują w nieruchomości, które zawsze swoją wartość będą miały i niezależnie od tego, czy jest kryzys, czy go nie ma, jest to dobro pożądane. W związku z czym ten rynek na pewno będzie rósł. Rynek to jest rynek historyczny, bo jest to jednak rynek, który przyszedł do nas ze Skandynawii, z krajów Europy Zachodniej, który jest tam powszechny. Ze względu na to właśnie, że nie ma tak dużego przywiązania do własności, jak jest ono w Polsce. Natomiast w Polsce jak najbardziej jest to produkt pożądany i co widać po tych funduszach. No one radzą sobie w tej chwili świetnie. Nie dobrze, świetnie.
To już tak zupełnie na koniec zapytam Cię o wątek związany, ale troszkę jednak tematycznie inny. Jak na koniec roku oceniasz to, jakie skutki dla rynku nieruchomości, a dużo spędzasz czasu i rozmawiasz z deweloperami, jakie skutki przyniosła nowa ustawa deweloperska, która obowiązuje od lipca i czy faktycznie te skutki są dosyć negatywne, tak jak początkowo deweloperzy sygnalizowali, że to jednak miesza na rynku raczej niż pomaga. Jak byś to ocenił na koniec roku i jak widzisz ten rok kolejny, jak dostosowywanie się do nowych przepisów idzie deweloperom?
Ja uwielbiam polskich przedsiębiorców, bo bardzo szybko dostosowują się do nowej rzeczywistości. I o ile faktycznie przez całe pierwsze półrocze było dosyć duże larum związane z wejściem w życie nowej ustawy, to postrzegam to larum jako taki efekt dobrego przygotowania się do czegoś nowego. Jak najbardziej ta ustawa funkcjonuje, ta ustawa jest w obrocie, ta ustawa już jest stosowana przez niejednych przedsiębiorców pod kątem już realizacji i sprzedaży na nowych zasadach. Czy ona namieszała? Organizacyjnie tak, administracyjnie tak, natomiast no, przedsiębiorcy w Polsce się po prostu dostosowują. No, jeżeli chcesz działać na rynku, to po prostu to robisz i to się dzieje. Instytucje finansowe miały dosyć spory problem też na przyzwyczajenie się do tego, jak wygląda kwestia właśnie raportowania, analizy tych inwestycji, weryfikowania inwestycji, sprawdzania inwestycji, uruchomienia rachunków tych mieszkaniowych. No więc pewne zamieszanie organizacyjne było i jest, natomiast ono się trafiło w dobrym okresie, gdzie ta sprzedaż nie jest tak wzmożona i tak duża, w związku z czym to też nie powoduje jakiegoś ogromnego ruchu wewnątrz tych firm, tych naszych klientów. W związku z czym no nie można mówić o jakimś kataklizmie prawnym, czy organizacyjnym, czy administracyjnym. Po prostu weszło nowe prawo, ono jest stosowane. Uważam, że deweloperzy dobrze się do tego przygotowali, dobrze się szkolili i swoje struktury do tego przygotowali. Jeżeli chodzi o kwestię wpływu tej ustawy na opłacalność realizowanych inwestycji, myślę, że to za wcześnie. Myślę, że tą rozmowę bardzo chętnie bym odbył za rok dokładnie, kiedy będziemy już mogli mówić o dłuższym okresie, gdzie pewne już inwestycje pewnie się zakończyły.
A zatem kolejny, co najmniej jeden powód do kolejnego spotkania i do rozmowy, jak zawsze, bardzo miłej atmosferze. Rynek nieruchomości to jedna z tych klas aktywów, której przyglądamy się bardzo często na antenie Comparic 24 TV i to się nie zmieni. Michał Kijewski rozmawiał dzisiaj ze mną o najmie instytucjonalnym, radca prawny z kancelarii Graś i Wspólnicy, ale również doradca Polskiego Związku Firm Deweloperskich. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję, zapraszam do oglądania Biznes Focus na antenie Comparic 24 TV. Dziękuję i do zobaczenia.